Hej, z tej strony Łukasz z serwisu hubsys.pl. Dzisiaj w tym filmie pokażę Wam, jak utworzyć własną tożsamość, własne konto w tym ekosystemie. Jestem teraz na stronie głównej hubsys.pl i przechodzę sobie do zakładki rejestracja, gdzie jest wyszczególniona informacja, że rejestracja jest darmowa i nie wymaga podawania prawdziwych danych. Możesz korzystać z usług Hubsys bez obaw o prywatność. Wymagamy jedynie, aby adres e-mail był prawdziwy oraz opcjonalny numer telefonu. Możesz go ustawić później w edycji profilu i w każdej chwili zmienić. Mail jest potrzebny do tego, żeby generalnie wysyłać Wam kody jednorazowe do potwierdzania logowania chociażby. Weryfikacja dwuetapowa jest włączona dla każdego domyślnie. Nie trzeba nic robić, żeby tą dodatkową warstwę zabezpieczeń sobie uruchamiać na swoim profilu. Z drugiej strony jest to wymagane i nie da się tego wyłączyć. Po utworzeniu konta nie będzie już możliwości edycji poniższych danych osobowych, tak jak w prawdziwym życiu, bo cały projekt Hubsys opiera się na tym, że inspirujemy się w bardzo dużej mierze systemami, które są u nas w Polsce systemami państwowymi oraz logika ich działania w bardzo dużej mierze jest zaczerpnięta inspiracja właśnie dlatego, że w większości usługi Hubsys będą kierowane do na przykład wirtualnych firm, do OMSI. To jest jeden z przykładów wykorzystania naszych usług, o których będziecie mogli się dowiedzieć więcej w kolejnych filmach. A w tym momencie jestem na etapie tworzenia własnej osobowości, własnej tożsamości, z którą będę później łączyć się z różnymi usługami. W przyszłości może nawet grami. Także w tym momencie tworzę swoją tożsamość, gdzie serwis tego nie weryfikuje. W takim znaczeniu, że tworzycie w tym momencie tak jakby nową osobowość i nikt Was nie pyta o to, czy macie na to jakiś dokument, tylko możecie być kim tylko chcecie. Ja w tym momencie napiszę sobie na przykład, że jestem Joanną. Latała. Już mi tak po głowie chodzi dzisiaj, <laughs> więc już któryś raz próbuję to nagrywać, dlatego za każdym razem podaję to nazwisko. Imię matki na przykład niech będzie Małgorzata i Bogdan.
Rodowe panieńskie. Niech będzie na przykład, że <laughs> przyleciała. Adres e-mail jest bardzo ważny do tego, żeby był aktualny i prawdziwy, bo bez tego nie zalogujecie się po prostu nawet do serwisu, więc tym bardziej, że po rejestracji dostajecie na ten e-mail wiadomość z linkiem do aktywacji waszego profilu, bez czego praktycznie żadne usługi wam nie będą działać, nie dostaniecie dostępu po prostu do nich. Dlatego ja sobie podam jakiegoś maila typu na przykład takie. No i urodziłam się 13 maja 1999 w Warszawie. I tak nikt tego nie sprawdza. Tylko potem w każdej usłudze, w której będę się logował, będę po prostu Joanną Latała, która się urodziła 13 maja 99 we Warszawie, nie? To na takiej zasadzie po prostu potem będzie działać. I na tej podstawie tego profilu, który teraz sobie wypełniam, oczywiście hasło będzie można zmienić normalnie, nie? Na podstawie tych danych, które teraz wprowadzam, będzie potem wygenerowany mój profil i na tym profilu będę miała wygenerowany wirtualny dowód osobisty, o który wyślę za chwilę po zalogowaniu się wniosek, bo na wydanie tego dokumentu czeka się 24 godziny, dlatego będę nagrywać ten poradnik dla Was w częściach. Jakby no nie będę czekać teraz z uruchomionym OBS-em 24 godzin, tylko po prostu wrócę jutro, kiedy dostanę powiadomienie na maila, że mój dokument jest już wydany. Zarejestruj się. No i jesteśmy w tym momencie w miejscu, gdzie aplikacja, gdzie system mówi nam, że musimy potwierdzić swój adres e-mail. Już widzę w drugiej zakładce w przeglądarce, że dostałem tego maila. Gmail. Wcześniej też próbowałem po prostu się rejestrować, żeby sprawdzić, czy wszystko działa ok. Dlatego to tak wygląda, jak wygląda. <laughs> Emotki są trochę spłaszczone. Poprawię to w najbliższym czasie, ale nas w tym momencie interesuje link w tym przycisku potwierdź adres e-mail, więc robimy to. I voilà, konto zostało aktywowane. I teraz tak.
Jesteśmy w panelu WDO, panelu wirtualnego dowodu osobistego. Tamte zakładki już mogę pozamykać. Przechodzimy albo z poziomu menu tutaj koło dzwoneczka, wchodząc w awatar domyślnie, nasze zdjęcie, gdzie no na razie jeszcze tego zdjęcia nie ma, bo nigdzie go nie wysyłałam. Dlatego wchodzimy w zarządzaj. Po lewej stronie mamy zakładkę zdjęcie profilowe i tutaj musimy wysłać swoje zdjęcie. Możemy to zrobić tylko raz. Nie będzie później możliwości zmiany. No i trzeba się też zapoznać z tymi wytycznymi, które są u góry, że zdjęcie powinno być w jednym z formatów graficznych. Nie może przekraczać 2 MB i zabrania się wysyłania zdjęć łamiących prawo. To jest chyba zrozumiałe i jasne, mam nadzieję. Wybiorę sobie może teraz tutaj jakieś zdjęcie swoje. A co? <laughs> Zobaczycie je później. Wyślę je. No, nawet teraz możecie zobaczyć awatar. No, ale może to być cokolwiek, jeżeli nie łamie prawa, tak? Dobrze. No i cóż. Mogę teraz normalnie przejść do swojego panelu i kliknąć w link złóż wniosek o nowy dowód osobisty. Za 24 godziny mój dowód zostanie wydany i pokażę Wam wtedy, jak on będzie wyglądać, bo no cóż, w urzędach się czeka. Tutaj pewne rzeczy i tak będą uproszczone, bo nie musimy czekać kilku dni czy tygodni, ale musimy poczekać 24 godziny. Po aktywacji konta dostajemy drugiego maila. I w tym mailu z fajną emotką w tytule mamy takiego ładnego maila. Cześć, Joanna Latała. Dziękujemy za rejestrację w naszym systemie. Twoje konto zostało pomyślnie utworzone. Oto Twoje dane logowania. No i mamy login, no i hasło, wiadomo, że takie, które podaliśmy przy rejestracji, no bo jakby no to jest tak zaszyfrowane, że nie jesteśmy w stanie tego podać, a z drugiej strony z względu bezpieczeństwa jakby podawanie waszego hasła w mailu też nie byłoby dobrym pomysłem. W załączniku do tej wiadomości znajdziesz swój certyfikat HID. Jest to dokument, który ma naśladować zaświadczenie o nadaniu numeru pesel. U nas w Hubsys jest coś takiego jak numer HID, czyli Hubsys ID. To jest numer, który działa dokładnie tak samo jak pesel w realnym świecie. Żebyście wiedzieli, bo po prostu zamiast PESEL-u jest HID, po to, żebyście nie musieli podawać swojego PESEL-u, tak? Ale nadal mamy funkcjonalność.
I ten numer jest też generowany na podstawie danych, które podałem przy rejestracji. Podałam. <laughs> W załączeniu do tej wiadomości znajdziesz swój certyfikat HID. Wszystkie dokumenty w formacie PDF, które otrzymasz, będą zabezpieczone Twoim numerem HID, który jest potrzebny do ich otwarcia. Domyślnie. W tym momencie to jest pierwszy mail z pierwszym dokumentem, który dostałam po rejestracji, więc nie było nawet czasu ani możliwości na to, żeby ustawić swoje hasło do dokumentów zaszyfrowanych. W dalszej kolejności będzie taka możliwość jak najbardziej. Teraz już nawet mógłbym to zrobić, ale do tego pliku, do tego PDF-a już tej zmiany nie naniosę, no bo jakby on już został wygenerowany i wysłany. Twój numer HID to, i to jest, powtarzam, to jest to samo co numer pesel. Jeżeli ktoś dobrze umie liczyć, to tam jest jedna cyfra mniej. Działa on na podobnej zasadzie co numer pesel. Znajdziesz go również w panelu edycji profilu, gdzie możesz go jednym kliknięciem zastrzec. Pamiętaj, że jego status również ma wpływ na działanie innych usług, czyli jeżeli jest zastrzeżony, to na przykład nie podpiszecie jakiejś umowy o otwarcie konta bankowego. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub potrzebujesz pomocy, skontaktuj się z nami. Tu są linki do naszych socjali. No i oczywiście Buy Me a Coffee. To taki disclaimer, jeżeli by ktoś był zainteresowany. No i ja sobie skopiuję od razu ten numer HID, bo wiem, że tu jest załącznik, które otwarcie mnie za chwilę poprosi o to hasło. Więc ja ten numer tutaj wklejam i magicznie widzę zaświadczenie o nadaniu numeru HID. Joanna Latała, jest mój adres e-mail, jest moja data urodzenia, jest miejsce urodzenia, płeć, numer HID, data wydania zaświadczenia dzisiejsza. No i oczywiście otwarcie tego pliku PDF wiąże się z tym, że jest zabezpieczony, więc gdyby trafił w niepowołane ręce kogoś, kto nie zna mojego PESEL-u slash HID-a, to go nie otworzy po prostu. I teraz Wam pokażę przy okazji drugą możliwość, drugą rzecz. Od razu przy okazji mamy zakładkę bezpieczeństwo w edycji profilu i tutaj możemy wpisać nowe hasło, które od tej pory zapisane będzie aktywne do zabezpieczania plików PDF. Jeżeli według Was numer HID jest zbyt mało ważny, zbyt mało bezpieczny, jeżeli chcecie mieć inne hasło do tych plików zaszyfrowanych, to w tym miejscu w każdym momencie możecie je ustawić i od momentu ustawienia do przodu każdy plik będzie tym hasłem zaszyfrowany. Jeżeli ustawicie nowe, no to znowu kolejne pliki będą tym nowym hasłem zaszyfrowane.
Takie względy bezpieczeństwa po prostu. W realnym świecie to działa dosyć podobnie, co nie? No i tutaj oczywiście poniżej jest też opcja zmiany hasła do profilu, do konta. Także my widzimy się za 24 godziny i wtedy pokażę Wam, że otrzymałam swój wirtualny dowód osobisty. Hej, witajcie po ponad 24 godzinach. Minął czas, który jest ustawiony na wydanie wirtualnego dowodu osobistego w Hubsys. Taki mail dostajemy, kiedy wirtualny dowód osobisty zostanie wydany. Domyślnie każdy wydawany w Hubsys wirtualny dowód osobisty jest ważny przez rok czasu. W tym momencie po zalogowaniu się na wdo.hubsys.pl mamy nasz piękny wirtualny dowód osobisty, który tak wygląda. Tu jest naniesiony na niego nasze zdjęcie profilowe, które wrzuciliśmy w międzyczasie wcześniej. Jest nasza data urodzenia, jest data ważności WDO, jest naniesiony numer HID, płeć, imię, nazwisko. Koło zdjęcia profilowego, koło naszego zdjęcia jest też ten numer dowodu. No i QR kod, który służy do weryfikacji dokumentu w jakichś instytucjach publicznych, gdzie będziemy potwierdzać swoją tożsamość za pomocą wirtualnego dowodu osobistego. W tym momencie, jeżeli chodzi o zastrzeganie, to po zastrzeżeniu wirtualnego dowodu osobistego zastrzeżeniu ulega również numer HID, który widać po zalogowaniu się i po przejściu do panelu. Jeżeli przejdziemy, no jestem na tej stronie, więc <laughs> siłą rzeczy nie przejdę nigdzie indziej. Po wejściu w zarządzaj mamy tutaj numer HID podany, między innymi tutaj przy naszych danych możemy sobie wpisać numer telefonu i potem kliknąć aktualizuj, ten numer się zaktualizuje i w tym samym miejscu tutaj mamy ten numer HID. Zastrzeżenie numeru HID to jest tak naprawdę jedno kliknięcie. Jeżeli widzimy, że ta kropka jest zielona, to znaczy, że ten numer jest aktywny. Jeżeli ja ją kliknę, jest czerwona i nasz numer jest zastrzeżony. To jest tyle, żeby zastrzec numer HID. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeżeli jesteście zainteresowani kolejnymi materiałami, kolejnymi informacjami na temat projektu Hubsys, bo tych usług będzie znacznie, znacznie więcej i tak naprawdę to dopiero początek wszystkiego, co znajdzie się wewnątrz ekosystemu Hubsys. A naprawdę plany są bardzo szerokie. Dziękuję Wam wszystkim. Zapraszam już teraz na kolejny film, w którym pokażę, jak złożyć wniosek o otwarcie i zarejestrowanie działalności w Centralnym Rejestrze Firm.
który się znajduje pod adresem crf.hubsys.pl. Po przejściu na tą stronę mamy rejestr, gdzie już jest zarejestrowany hubsys.pl. Mamy tutaj taką wyszukiwarkę, gdzie możemy wpisać nazwę szukanej działalności. Zamiast tego na przykład możemy tylko numer NIT, który jest odpowiednikiem numeru NIP. Rozwinięcie skrótu NIT to tak naprawdę numer identyfikacji działalności. No i mamy szczegóły. Tutaj jest też taka informacja jak w CEIDG, że wpis do rejestru jest bezpłatny. No i mamy tutaj dane firmy. Jeżeli chodzi o spółki, to w Hubsys po prostu pewne rzeczy upraszczamy. W Hubsys działa to tak, że jest jeden rejestr działalności, a nie kilka, bo nie chcemy robić kilku takich samych rzeczy. Jeżeli coś się da uprościć, to po prostu to uprościmy. Nie robimy jeden do jednego tak jak w rejestrach rzeczywistych polskich, tylko tutaj działa to troszeczkę prościej, ale z zachowaniem jak największej. Po prostu tam, gdzie można zostawić realistykę, zachować, tam zachowujemy. Staramy się to zrobić w jak największym stopniu, ale pewne rzeczy jednak są uproszczone. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, kliknijcie łapkę w górę. Możecie też zostawić komentarz i subskrypcję po to, żeby mieć powiadomienia, najlepiej z dzwoneczkiem. To wtedy dostaniecie powiadomienie o nowych filmach, które będą na temat na przykład rejestracji swojej działalności gospodarczej w ramach ekosystemu Hubsys, bo oczywiście będą tutaj takie rzeczy też jak wirtualny Urząd Skarbowy, który nazywa się tutaj Fiskusem Krajowym, oraz odpowiednik ZUS-u, który tutaj nazywa się Centrum Świadczeń Socjalnych. Po to i więcej zapraszam Was już teraz na kolejne filmy na tym kanale i dziękuję Wam za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć!